Dzień dobry.
To może tak, ja w środku siedząca powiem, jak opiszę się, że tak powiem. Kasia Kosecka, mama Karoliny, Nikodema i Konrada. Ja jestem ubrana w biały sweter, granatowe spodnie i czarne buty i jestem blondynką. Tak, no i tak.
To może teraz ja, Marta Zając. Siedzę na wózku elektrycznym, czarnym. Mam na sobie niebieskie dżinsy, niebieskie buty, zieloną koszulę, mam kręcone ciemne włosy i czarne okulary.
Karolina Kosecka, siedzę po prawej stronie sceny, jeżeli patrzy się na scenę. Mam kręcone brązowe włosy, beżową koszulę, kolorowe spodnie i białe trampki. I będę się wypowiadać ostatnia.
A mnie pilot w prezentacji?
To zaczynamy od Marty.
Tak. Nie mieliśmy pilocika, okej. Więc jeszcze takie krótkie przedstawienie mojej osoby. Swojego czasu, wiele lat temu, prawie 11 lat temu założyłam bloga i chciałam uświadamiać ludzi na temat niepełnosprawności i o tym, jak się żyje z niepełnosprawnością. Więc założyłam bloga Wonder Woman on Wheels. Jestem kobietą z niepełnosprawnością. Od urodzenia choruję na SMA. Moja choroba... <laughs> Dziewczyny się przesuwają. Tak,
żeby było widać prezentację.
Dokładnie. Więc od urodzenia choruję na SMA i ta choroba spowodowała to, że jestem osobą zależną od pomocy drugiej osoby. I też dlatego postanowiłam zacząć mówić o niezależności osób z niepełnosprawnościami i aktualnie w głównej mierze skupiam się właśnie na asystencji osobistej. Jest to dla mnie jeden z najważniejszych tematów i bardzo się cieszę, że dzisiaj właśnie możemy o tym porozmawiać w tym miejscu. Czym jest asystencja osobista? Myślę, że jeżeli jesteśmy w środowisku osób z niepełnosprawnościami, to chyba każdy wie, czym jest asystencja osobista. Nie wie, aha. Więc asystencja osobista jest wsparciem dla osób, które potrzebują w życiu, które mają pewne ograniczenia fizyczne, pewnych rzeczy, czynności codziennych nie możemy zrobić sami. To wtedy pojawia się asystentka lub asystent, którzy mogą nas w tych czynnościach wspomóc. Są dla nas wsparciem w tworzeniu własnego, niezależnego życia, poza na przykład domem rodzinnym.
Tak wygląda asystencja. To nie jest może jakaś górnolotna definicja, ale myślę, że nie jest ona tutaj potrzebna. Jeżeli chodzi o społeczeństwo nasze, to mogę trochę generalizować, ale mam wrażenie, że jest to bardzo pomijany temat i większość ludzi nie zdaje sobie sprawy, czym w ogóle ta asystencja jest i jak ona jest ważna. Bo kiedy na przykład ja mówię o tym, że 5 lat temu wyprowadziłam się z domu rodzinnego, że mieszkam sama i pomimo tego, że jestem osobą ze znaczną niepełnosprawnością i tak jak już powiedziałam, wielu czynności sama, że się tak wyrażę, nie ogarniam. Potrzebuję pomocy fizycznej w tym, żeby się przenieść, żeby się ubrać i tak dalej, i tak dalej. A jeżeli jestem osobą bardzo aktywną, to często jak poznaję nowych ludzi i rozmawiamy na ten temat, jak ja sobie radzę w życiu i mówię o tym, że mam asystentki, że te asystentki przychodzą do mnie do mieszkania tam 4-5 razy dziennie, to ludzie robią wielkie oczy, ale że co to jest? Tak samo moje asystentki, jak odpowiadają na pytanie, czym się zajmujesz? No jestem asystentką osobistą osoby z niepełnosprawnością. To wtedy się pyta, ale to co ty w ogóle robisz w życiu? Więc no niestety świadomość jest niewielka na ten temat, dlatego musimy na ten temat rozmawiać, prowadzić dyskusję. Jak sobie myślę o moim życiu, tym ponad już 5 lat, gdzie mieszkam sama i staram się to w jakiś sposób ogarniać. I jeżeli myślę o asystencji, to mam w głowie te 4 hasła. Niezależność, decyzyjność, wolność i godność. Z tym jest dla mnie, to mi daje asystencja. Asystencja daje mi niezależność. To jest moja wersja samodzielności. Wydaje mi się, że ta samodzielność jest takim naturalnym etapem w życiu człowieka. Że nie wiem, to dziecko wylatuje z tego domu rodzinnego, z tego gniazda i tworzy coś własnego. W naszym przypadku, mam tutaj na myśli osoby z niepełnosprawnością ruchową, w wielu przypadkach może być to troszeczkę utrudnione albo i bardzo <laughs> utrudnione. I właśnie ta asystencja, te asystentki, które są w moim życiu, one dają mi tą moją wersję niezależności. One mi w tym pomagają, że ja mieszkam u siebie, robię to, co chcę i żyję tak, jak chcę. Że ja tworzę swoje życie, co jest dla mnie bardzo, bardzo istotne i zawsze tego chciałam. Decyzyjność.
Bo to ja podejmuję decyzję, to ja decyduję o tym, jak moje życie wygląda, co chcę robić i nikt nie mówi mi o tym, czy moje decyzje są słuszne, czy nie, bo każdy ma prawo, żeby przede wszystkim decydować, jak to życie wygląda i żeby podejmować słuszne czy też niesłuszne decyzje, bo każdy uczy się na własnych błędach, ale nadal ja sobie podejmuję te decyzje, nikt inny, bo mam do tego prawo. Wolność. Myślę, że asystencja też łączy się z pewnego rodzaju wolnością, swobodą, bo znowu się powtórzę, żyjemy na własnych zasadach. To jest wolność, że nikt odgórnie nie mówi nam, o której ja mam iść spać, o której ja mam wstać, co będę jadła na obiad. Ja sama decyduję, ja po prostu jestem wolnym człowiekiem i z tym też kojarzy mi się asystencja. Godność, dlatego że dla mnie godne życie to jest takie życie, jak ja chcę, żeby ono wyglądało. I jeżeli mimo tych swoich ograniczeń, jakie mam, jeżeli ja chcę sobie mieszkać w swoim mieszkaniu i to życie jakoś pomimo tych wszystkich trudności, że się tak wyrażę, ciągnąć, to dla mnie godne życie to jest takie, że ja nie jestem zmuszona, że jeżeli zostanę postawiona pod ścianą i nie będzie się miało mną kto zająć, to ja nie będę zmuszona do tego, żeby mieszkać w ośrodku opiekuńczym. Ja tutaj nie chcę niczego demonizować, ale dla mnie godne życie to jest to życie, jakie ja chcę mieć przede wszystkim na własnych zasadach. Uważam, że asystencja osobista ma bardzo duży wpływ na życie i na relacje w tym życiu. I pierwsza z takich relacji, o których chcę powiedzieć, to jest relacja ja i moi rodzice, czy też osoby opiekuńcze. Z tego względu, że tutaj jest kilka płaszczyzn. Asystencja na pewno jest odciążeniem, też tak uważam, dla rodziców, no bo mam takie wrażenie, że w naszym kraju jednak opieka nad osobami z niepełnosprawnością jest na rodzicach, czy tych osobach opiekuńczych. I jest więcej, może to być odciążenie dla rodziców, czy też osób opiekuńczych, ale tutaj też pojawiają się pewnego rodzaju problemy, bo nie jest łatwo rodzicom dopuścić asystenta lub asystentkę, no powiedzmy to, do swojego <laughs> dziecka, którym się, dajmy na to, zajmują całe życie. Więc to jest bardzo trudny temat. Z własnego doświadczenia powiem, że te początki dla mnie i dla moich rodziców na pewno były trudne, ale moi rodzice zaakceptowali moją decyzję i uważam, że teraz nasze kontakty są dużo lepsze, bo bardziej doceniamy to, że mamy na przykład możliwość się spotkać, więc tutaj jest na plus. Ale zdaję sobie sprawę też z tego, że dla niektórych innych osób, opiekuńczych czy też rodziców, może to być trudne. Nie godzą się na to, żeby ich dzieckiem zajmował się, ich dzieckiem, czy też po prostu już osobą dorosłą z niepełnosprawnością opiekował się ktoś inny, bo ta opieka nie będzie na takim poziomie, na jakim oni by chcieli, żeby ona była. I zdarza się też, że rodzice nie godzą się na to i bo się boją tego, że na przykład ich dziecko wyfrunie z domu i że oni zajmowali się tym dzieckiem całe życie i wtedy co dalej z ich życiem, jak oni sobie poradzą. Są takie głosy ze środowiska osób z niepełnosprawnościami, że asystencja dla osób z niepełnosprawnościami w ich domu jest po prostu zabroniona, co jest straszne, ale też tak bywa. Kolejna z relacji, ja i osoba partnerska, partner, partnerka. Na przykład dla mnie nie wyobrażam sobie sytuacji, w której mój potencjalny partner miałby sprawować nade mną całkowitą opiekę, ale zdaję sobie sprawę z tego, że są osoby, którym to odpowiada, więc to też trzeba zrozumieć. Asystencja jest trudną relacją, dlatego że w nasze życie wchodzi całkowicie obca osoba. To jest trudne i nie każdemu może to odpowiadać. No więc tak jak mówiłam tutaj, jeżeli chodzi o relację z osobą partnerską, mamy kilka płaszczyzn. Relacja z asystentką też jest istotna. Ja nawiązuję dość koleżeńskie relacje z moimi asystentkami. Jest to relacja bardzo intymna, bo asystentka pomaga mi i w toalecie, i w ubieraniu się, i w wyjściach. Więc nie wyobrażam sobie, żebyśmy nie nadawały na tych samych falach, żeby te relacje nie były z nami, żeby te relacje między nami nie były koleżeńskie, bo to są różne sytuacje, w których ja nie czułabym się komfortowo, moja asystentka mogła nie czuć się komfortowo, dlatego ta relacja z asystentką też jest istotna. Ona nie będzie działała, jeżeli nie będziemy nadawać na tych samych falach. Relacja sama ze sobą. Asystencja dała mi naprawdę wiele, bo przede wszystkim dała mi taki spokój, że zdaję sobie sprawę z tego, jakie ja mam ograniczenia, jak trudne jest moje życie bez wsparcia drugiej osoby, ale wiem, że dzięki asystencji sobie poradzę. To jest ogromny spokój wewnętrzny i komfort, który w życiu jest dla mnie mega istotny. I kiedy pojawiła się w moim życiu asystentka, to zdałam sobie sprawę z tego, Że dorosłość jest ciężka, bo no niestety nie mamy w Polsce odpowiedniego systemu, który zapewnia wsparcie na takim poziomie, na jakim powinien być. Dlatego często jest to walka o opiekę, o asystentki, żeby ktoś nas wspierał, ale jednocześnie jest to moje życie, które bardzo sobie cenię i cieszę się, że ta asystencja chociaż w tak niewielkim stopniu to jest. I myślę, że tutaj nie trzeba wiele dodawać. Asystencja nie powinna być przywilejem, nie powinna być płatna. Powinniśmy mieć ustawę, bo to jest nasze prawo do zapewnienia nam godnego życia. I teraz na ten temat co nieco opowiedzą dziewczyny.
Proszę, przerzuciłam ci slajd.
Ja jestem mamą trójki dzieci. Karola siedzi tutaj koło mnie po mojej lewej stronie oraz Konrada i Nikodema. Chłopaki są w spektrum. Konrad jest z niepełnosprawnością w stopniu znacznym intelektualną, no i ma jeszcze padaczkę. Konrad korzysta z usługi asystenta, z programu asystenta osoby z niepełnosprawnością. Takich osób w naszym domu było powiedzmy około 6, bo korzystamy tak mniej więcej 5 lat, tak myślę. I generalnie na te 6 osób jedna osoba była zdecydowanie nietrafioną osobą i to musieliśmy się szybko pożegnać z nią i takie osoby też się zdarzają. Ale generalnie te 5 osób po prostu podniosło nasz standard i komfort życia, można powiedzieć o 100% całej rodzinie. Dlatego, że to były osoby i są, bo nadal korzystamy z tych usług, które podejmowały wszelkie aktywności z Konradem, te, które podejmowałam wcześniej ja, czyli poczynając od pomagania mu w ubieraniu się, wyjściach na spacer, wyjściach do szkoły, ze szkoły. Teraz jego asystent pomaga jemu w ten sposób, że przywozi go ze szkoły, a mnie pomaga w ten sposób, że to nie muszę być ja. Nie muszę ja go przywozić ze szkoły. I dla mnie pojawienie się tego asystenta spowodowało to, że ja mam po prostu więcej czasu dla siebie oraz dla innych członków rodziny. Gdyby to się pojawiło, gdyby ten program był realizowany wcześniej, gdyby nasza gmina wcześniej przystąpiła do tego programu, to pewnie my byśmy byli rodziną funkcjonującą na innym poziomie zdrowotnym, na pewno lepszym, bo my po prostu przez lata, opiekując się Konradem na zmianę, nie mogliśmy po prostu iść do lekarza nawet. No akurat ja miałam taką sytuację, że po prostu musiałam odkładać naprawdę przez długi czas wizyty u stomatologa, W momencie, kiedy pojawił się asystent, ja mogłam iść do tego lekarza, po prostu mój mąż musiał chodzić do pracy i nie mógł mnie wymienić zwyczajnie akurat w tych godzinach. Więc pojawienie się asystenta w naszym domu po prostu spowodowało naprawdę zmianę w komforcie życia zdecydowaną. Tylko ja, zanim on się pojawił, ja miałam taką sytuację, że zastanawiałam się, ojejku, to będzie kolejna osoba, która wejdzie do mojego domu i no to nie jest komfortowe. Ale akurat Konrad miał terapeutów, którzy przychodzili od trzeciego roku jego życia w kółko do domu, więc myśmy tych osób mieli naprawdę dziesiątki, w ciągu tygodnia się przewijały i pomyślałam sobie, dobra, to jest osoba, która może nam pomóc naprawdę zmienić po prostu perspektywę, w ogóle spojrzenie na siebie, jako członków rodziny, w ogóle zauważenie siebie, że my jesteśmy, że oprócz tego, że mój mąż jest tym, który zarabia na tę rodzinę, to ja w końcu mam czas na niego spojrzeć jako na osobę w ogóle, a nie jako na opiekuna mojego syna na przykład. Tak samo relacje z Karoliną. Przecież ona niejednokrotnie była obarczana, no takim, ona sama chciała to robić, ale no była obarczana też takim obowiązkiem, powiedzmy, czy no taką, no żeby pomóc rodzicom opiekować się bratem. No wiecie, to naprawdę to jest no, niedopuszczalna sytuacja i to się nigdy nie powinno zdarzyć. Dlatego uważam, że asystencja powinna, ona musi być po prostu nie programem, tylko ona musi być gwarantowana ustawą i musi być całoroczna, dostępna tyle, tak, jak jest potrzebna. Nie wtedy, kiedy może być, tylko wtedy, kiedy ona zawsze jest potrzebna. Po prostu asystent powinien być osobą, która jest wtedy, kiedy potrzebuje osoba z niepełnosprawnością, a te osoby potrzebują jej 24 godziny na dobę. No tak bywa po prostu. I no ja bym bardzo chciała, żeby ta ustawa naprawdę była jak najszybciej i żebyśmy mogli z niej korzystać jak najprędzej po prostu. Dziękuję bardzo.
Dobrze. To ja ze względu ograniczonego też czasu tej naszej prelekcji chciałabym przedstawić tylko kilka punktów z takiego dokumentu Dekalogu Asystencji Osobistej, który to jest nasz dokument, w którym zostało uwzględnione 10 filarów asystencji osobistej, które właśnie muszą znaleźć się w ustawie, o której mówiły wcześniej obie prelegentki. Całość jest dostępna na kanałach naszego protestu, także jeśli jesteście ciekawi wszystkich 10 punktów, to odsyłam was tam. Użytkownik ma prawo sam wskazać kandydata na asystenta osobistego. Jeśli nie wskaże takiej osoby, musi mieć możliwość wyboru asystenta co najmniej z dwóch kandydatów.
Mój brat ma od kilku lat fantastycznego asystenta osobistego, który wspiera go w życiu codziennym. Przez brak systemowych rozwiązań asystent przysługuje mojemu bratu jedynie przez pół roku, a przez pozostałe 6 miesięcy musimy opłacać osobę asystencką z własnych środków. I teraz wyobraźcie sobie proszę, że wchodzi w życie mojego brata osoba, która jest gwarantowana właśnie ustawą i ta osoba jest zupełnie nowa w jego życiu. Konrad jej nie zna. I nagle Janek, który jest teraz jego asystentem i z którym Konrad budował relację przez lata, relację, która jest szczera, która jest dobra, w którym mają już swój system komunikacji, mimo tego, że Konrad jest osobą prewerbalną, ale jak wiemy, są alternatywne drogi komunikacji. I nagle wchodzi ta nowa osoba i Konrad nie może wskazać przy naszym wsparciu tego kandydata, czyli asystenta, z którym już pracował i był od lat i miał relację, tylko to po prostu jest nowa, randomowa osoba. Kolejna rzecz, czyli użytkownik asystencji osobistej decyduje o tym, kiedy, gdzie i jak będzie realizowana asystencja. Asystent osobisty to jest taka osoba, która ma wspierać osobę z niepełnosprawnością w codziennych czynnościach, czyli między innymi w czynnościach fizjologicznych i w jedzeniu. I ja komentując ten podpunkt, tak naprawdę chciałabym zadać jedno proste pytanie, a mianowicie, czy chcielibyście, czy chciałybyście, żeby ktoś decydował o tym, kiedy macie zrobić siku, kiedy macie wypić kawę, kiedy macie zjeść owsiankę i z czym macie zjeść tę owsiankę. Właśnie, to jest dosyć prosta odpowiedź. Ja też bym nie chciała.
A tak to wygląda teraz.
A tak to wygląda teraz.
Jeżeli już się ma asystenta czy też asystentkę.
Dokładnie. Czyli to jest takie pytanie pomiędzy żyć, przeżyć, a jakością życia tak naprawdę. Kolejny punkt tego, co musi znaleźć się w ustawie. Asystencja osobista obejmuje wsparcie przy bardzo szerokim zakresie czynności życia codziennego, między innymi czynnościach fizjologicznych, jedzeniu i kontaktach społecznych. Dlaczego? Dlaczego tak ma być? I tutaj posłużę się przykładem z życia mojego znajomego, do którego przychodził asystent zapewniany przez właśnie program gminny, przychodził i pił z nim kawę, a kiedy mój znajomy chciał skorzystać z toalety, musiał dzwonić po asystenta osobistego, którego opłacał z prywatnych środków. Więc w tym momencie w jego domu było dwóch asystentów osobistych, tylko jeden nie robił wszystkie, jakby nie spełniał całego spektrum czynności, które asystent powinien.
Kolejny punkt jest taki, że asystencja osobista musi być dostępna również dla dzieci i młodzieży. I tutaj jakby, żeby to wytłumaczyć, to myślę, że bardzo prosto można pomyśleć o tym, żeby wyobraźmy sobie, że do 18 roku życia jesteśmy zupełnie zależni od na przykład matki, bo najczęściej są to matki. I po 18 roku życia nagle bach, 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 dostajecie asystenta, asystent was wspiera, chodzi z wami, może być z wami wszędzie, może was wspierać we wszystkim. To jest w ogóle jakiś totalny szok dla systemu. Podczas gdy, jeśli to jest wprowadzane od dziecka, to ta osoba jest po prostu no jak powietrze, którym oddychamy, jest czymś, co jest naturalne i jest w naszym życiu. O czym marzy siostra? Na koniec właśnie bym chciała tak bardziej intymnie i mniej jako aktywistka, a bardziej jako po prostu osoba w relacji. Marzę o tym, żeby mnie tu dzisiaj nie było, a mianowicie, żebym nie musiała tutaj być. Marzę bardzo mocno o świecie, w którym mój brat Konrad może wam sam pokazać fragmenty swojego życia i podzielić się tym, jak żyje osoba autystyczna, osoba z niepełnosprawnością intelektualną i osoba z padaczką w Polsce. Ale świat nie jest na mojego brata gotowy i dlatego widzicie mnie jako adwokatkę swojego rodzeństwa, która staje się niemalże przedłużeniem swoich braci. Aby każdy z nas, ja i mój brat, mogło żyć swoim własnym, wybranym przez siebie życiem i żebyśmy mogli karmić relacje brat-siostra bez przymusu i obopólnej zależności, niezbędna jest rewolucja w polityce społecznej w Polsce. I częścią tej zmiany jest wprowadzenie asystencji osobistej dla osób z niepełnosprawnością. Dziękuję.
Amen.